Dzień dobry panie przewodniczący, dzień dobry panie burmistrzu, mam nadzieję, że mnie słychać. Dzień dobry panie pośle. Ja podobnie tak jak pan poseł Tomasz Kostuś dzisiaj rzeczywiście już o 10:30 miałem komisję ustawodawczą i za chwileczkę mam dwa kolejne posiedzenia komisji, więc przepraszam, że nie mogę uczestniczyć z państwem fizycznie, ale dziękuję, że jest ta możliwość uczestniczenia poprzez formułę online. Po pierwsze dziękuję za ten głos pana posła Tomasza Kostusia, bo rzeczywiście to nie jest dobry moment, żeby rozliczać się za błędy przeszłości i wspominać chociażby te lata, kiedy pan poseł Tomasz Kostuś współpracował z wiceministrem infrastruktury, panem Tadeuszem Jarmusiewiczem, który odpowiadał za program między innymi obwodnic przez wiele, wiele lat. I rzeczywiście te sukcesy rządu Zjednoczonej Prawicy w kontekście obwodnic, które na terenie województwa powstają, to są oczywiście obwodnice, które powstają po roku 2015. I te decyzje są realizowane również dzięki dużej aktywności, a może przede wszystkim dużej aktywności burmistrzów i prezydentów różnych opcji politycznych. Chciałbym powiedzieć, że zadeklarować następującą rzecz. Nie ukrywam, że czuję, że ta ważna sesja została zwołana również niejako z pewnej rekomendacji mojej jako byłego samorządowca, wiceprezydenta Opola czy byłego radnego miasta Opola, który zachęcał władze Strzelec Opolskich do większej aktywności w tej materii. I konkludując to, o czym powiedział pan poseł Tomasz Kostuś, uważam rzeczywiście, że dzisiaj wszyscy powinniśmy się stać realnymi, a nie tylko takimi iluzorycznymi ambasadorami projektu pod tytułem Obwodnica Strzelec Opolskich. Dlatego, że rzeczywiście nawet na Opolskim Zespole Parlamentarnym ta kwestia nigdy nie stawała. Ja jestem parlamentarzystą od 2 lat i nie ukrywam, że bardzo mi zależy na tym, żeby ta obwodnica powstała. I jestem w kontakcie i z panem ministrem Andrzejem Adamczykiem, i z panem wiceministrem Rafałem Weberem, który za tę kwestię odpowiada, ale wciąż jednak uważam, że możemy zrobić więcej. Po pierwsze, uważam, że Opolski Zespół Parlamentarny, który powinien dotyczyć obwodnicy w Strzelcach Opolskich, powinien odbyć się, jeżeli oczywiście Państwo wyrażą takie zainteresowanie, ale to jest właśnie element skutecznego lobbingu w Strzelcach Opolskich, nie w Warszawie, nie w Opolu, ale w Strzelcach Opolskich. Dziękuję za tę prezentację, która jest takim faktycznym uzasadnieniem, dlaczego ta obwodnica powinna jak najszybciej powstać. I ja wierzę w to, że to, co dzisiaj robimy, po tym jak postaramy się nasze działania zintegrować i uskutecznić, Decyzja w sprawie obwodnicy zapadnie jak najszybciej. Chcę powiedzieć o dobrym przykładzie takiej współpracy ponadpolitycznej, bo taki na terenie województwa opolskiego istnieje w bardzo podobnej sprawie o większym wymiarze finansowym. Chodzi o moją współpracę z zarządem województwa, z panem marszałkiem Szymonem Ogłazą w sprawie przywrócenia połączenia kolejowego między Raciborzem a Głubczycami, a w zasadzie Racławicami Śląskimi. Projekt, który bez współpracy rządu i samorządu nie mógłby powstać. I ja zawsze z wielką atencją i z szacunkiem odnoszę się do pana Szymona Ogłazy, który po mojej prośbie wziął taki element koordynacyjny tego wielkiego projektu. W tej chwili przygotowana jest dokumentacja techniczna, która odpowie na pytanie, ile ten projekt będzie kosztował, a wniosek jest złożony również dzięki naszej inicjatywie do projektu programu Kolej Plus. Dlaczego o tym mówię? Dlatego właśnie o tym mówię, że skoro jest, myślę, że taka chęć realnej współpracy, a nie ukrywam, że ten temat wywołany jest wielką aktywnością, za co bardzo serdecznie dziękuję pana radnego Jana Chabraszewskiego z Prawa i Sprawiedliwości, który w tej sprawie wielokrotnie interweniował i do mnie mówi. I to jest rzeczywiście dobry przykład takiej aktywności. Nie wiem, czy pan radny jest, ale bardzo serdecznie za to dziękuję. I rzeczywiście, szanowni państwo, chciałbym zaproponować, żebyśmy się tego z Tomaszem Kostusiem będę o tym rozmawiał 20 września lub może, jeżeli nie wszystkim posłom będzie to pasować, w innym terminie spotkali również na parlamentarnym zespole w Strzelcach Opolskich. Tym bardziej, że sojusznikiem w tej sprawie, również ze względów bezpieczeństwa, co pokazują zresztą te zdjęcia, które Państwo pokazują, na pewno będzie resort sprawiedliwości z uwagi na lokalizację zakładu karnego. Innymi słowy, możemy tutaj liczyć na wielkie wsparcie wielu interesariuszy. Potrzebna jest jednak pewnego rodzaju profesjonalna koordynacja. Jeżeli moje słowa, słowa pana Krzysztofa Klimka z Solidarnej Polski czy Jana Chabraszewskiego doprowadziły do tego, że tutaj się dzisiaj znaleźliśmy, to dobrze, to bardzo dobrze, bo spowoduje to, że z jeszcze większą determinacją, a przede wszystkim skutecznością, nie tylko wysyłaniem pism, ale przede wszystkim realnym działaniem na poziomie współpracy samorządu Strzelec Opolskich przy wsparciu parlamentarzystów, z rządem, doprowadzimy do przełamania tego impasu. Taką deklarację bezwzględnie składam. Innymi słowy, szanowni państwo, to czego mi cały czas jeszcze brakuje z perspektywy oczywiście starań o to, żeby ta inwestycja w końcu przełamała ten swój, żeby ruszyła z miejsca, to oczywiście są bardzo precyzyjne dane techniczne dotyczące miejsca, w którym jesteśmy. Aby jakakolwiek inwestycja była wpisana, powinniśmy przekroczyć i pewien punkt techniczny, organizacyjny, który musi być realizowany przez determinację samorządu. Mogę to powiedzieć na przykładzie osoby, która takie projekty realizowała na poziomie samorządu opolskiego w latach 2014-15. No, nikt nie zrobi więcej i skutecznie, jeżeli nie będzie determinacji samego samorządu, który przygotuje wszystko, co możliwe jest do samej decyzji wpisania obwodnicy do programu obwodnic na lata 2020-2030. I ta determinacja samorządu to jest potrzebna. Innymi słowy, podsumowując, szanowni państwo, cieszę się, że się dzisiaj spotykamy. Dziękuję za tą deklarację również pana Tomasza Kostusia, że również będzie wspierał ten projekt. Chciałbym, żeby w tej kadencji ta sprawa została absolutnie już rozstrzygnięta i żebyśmy mieli jasną mapę drogową powstania obwodnicy, bo nie jest to sprawa polityczna między Platformą, PiS-em, PSL-em czy innymi ugrupowaniami. To jest sprawa dotycząca bezpieczeństwa i jakości życia mieszkańców Strzelec Opolskich, Strzelec, które są przepięknym miastem i przepiękną gminą i zasługują na to, żeby ta jakość życia się poprawiła. I szanowni państwo, bardzo oczywiście uprzejmie proszę, tutaj też pana burmistrza, jak i wszystkich państwa radnych o to, aby tą deklarację potraktować poważnie, żebyśmy zaczęli pracować w sposób operacyjny, tak jak pracuję z innymi burmistrzami, gdzie rzeczywiście udaje nam się wiele spraw doprowadzić do końca. I myślę, że to powinna być oczywiście współpraca dwustronna. Z jednej strony ja będę i myślę, że parlamentarzyści motywować państwa do jeszcze cięższej pracy, ale w drugą stronę również państwo. I ja na taką ocenę i krytykę również jestem gotowy. Państwo będą motywować i recenzować swoich parlamentarzystów, którzy mają robić wszystko, aby przełamać ten impas. Innymi słowy, uważam, że może się stać dobrze i wierzę w to, że to dzisiejsze posiedzenie Rady Miejskiej będzie punktem zwrotnym projektu pod tytułem Obwodnica Strzelec Opolskich. I zgadzam się z panem Tomaszem Kostusiem i przyjmuję tę Ten sposób myślenia, że nie patrzymy się w przeszłość, tylko patrzymy się w przyszłość i zastanawiamy się, co możemy dobrego zrobić. Ja pana burmistrza w każdej chwili serdecznie zapraszam. Możemy razem spotkać się i z panem wiceministrem Rafałem Weberem, tak jak to robię z innymi samorządowcami, i z panem ministrem Andrzejem Adamczykiem. Również zapraszam pana Jana Chabraszewskiego, przedstawicieli Rady Miejskiej, po to, żeby w sposób transparentny rozmawiać o tej decyzji, która jest przed nami. Dziękuję za możliwość zabrania, szanowni państwo, głosu. Jeżeli będą oczywiście jakieś pytania, to jestem do dyspozycji, ale wsłuchuję się dalej w to, jakby w przebieg sesji. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo.